Siemaneczko, mordeczko, witam cię w kolejnym odcinku z serii Poszukuję Polaków, którzy będą randomami. Tamten odcinek z serii wam się bardzo spodobał. Przynajmniej tak uważam. Teraz mamy tą arenę pewną, że nie gramy z Polakiem. Jednak nieraz widziałam nie Polaków z takim dziwacznym nickiem. Pej ślicznie zabije. Misiek! Mamy Miśka! Mamy Polaka! Jednak się udało. A ja bym chciała wam przypomnieć o zostawieniu subika, lajkacza i w ogóle, żeby być zawsze na bieżąco. Oczywiście ktoś nas ogląda. Suni Banani. Hacking. Suni Banani. I fajne. Suni Banani. Ja wam pokażę tego miśka. Misiek. Misiek, misiek. Misiek, misiek, misiek. Misiek. To jest misiek. Misiek nas zabije znowu. Trzymam kciuki, żeby mój Barley nie miał kłopotów. Dobra. I tak trzeci. Dobrze nam poszło. Plus 3. Jeszcze chciałabym przypomnieć, że na moim kanale teraz są filmy z lepszą jakością. Wiecie, taki musi być takie petałda na odcinku. Wchodzimy sobie w tak, dziennik bitew i spróbujemy doprosić Miśka. Zobaczymy sobie ten jego klan, grube pączki. I zobaczymy sobie ten jego klan. Wpisujemy sobie, żeby zobaczyć, czy to jest prawdziwa osoba. G, U, P, P, O, K, pączki. No i kiedy znajdujemy ten klan, pączek. I skoro nie możemy znaleźć tego klanu, to możecie być pewni, że to jest klan fake. Dlaczego? Pewnie mnie zapytacie. Ponieważ kiedy znaleźliśmy jeden klan grube pączki, to ja wam pokażę ten klan, to tu nie ma tej osoby pod tym nickiem, której my szukamy. Jeszcze raz wam to pokażę, że osoba pod nickiem Misiek, grube pączki. Dobra, to jednak może być. I ma takiego piorunka. Wpisujemy sobie tu grube Grube pionyczki, pączki. I jest taki klan. I czy jest z nim misiek? Jest! Czyli to może jednak nie być fejkowe. Zapraszamy wszystkich do mojego klanu. Tytuł jest standardowy, jednak pucharki nie, więc to są bardzo wielkie szanse, że to jest prawdziwa osoba. Ja się bardzo cieszę. Emilka była osobą z tamtejszego odcinka, którą udało nam się znaleźć jako Polkę. Ona jest raczej Polką, a możliwe, że nie spotkałam Polaków. Znowu osoba z jakimś nickiem. My się będziemy widzieć w następnej arenie, kiedy spotkam już kogoś z normalnym nickiem. Wiecie, o co chodzi. Wróciłam, byliśmy czwarci, ale wydaje mi się, że na tej arenie jest Polak, co jest najlepsze. Więc zobaczymy i sprawdzimy to. Wchodzimy oczywiście w dziennik bitew. I to nie jest ta gra. No nie był z nami w teamie, jednak grał. Ogólnie możemy sobie zobaczyć z innych rund osoby, ponieważ na tej arenie zagrałam... To jeszcze nie... To jeszcze z Emilką było, ojeju. Oliwiera... Zobaczcie, nie mogliśmy zaprosić z tamtego filmiku. Tutaj widzieliśmy tylko osobę pod nickiem Misiek, który raczej jest z Polski. Pewnie na pewno, ponieważ po tym niku wchodzimy jeszcze raz w dziennik bitew, przesuwamy to sobie i pokażę wam najlepsze. Albo jeszcze jedną. Program z Fabim. O, to jest najlepsze! Teraz gdzieś to zgubiłam. O to! Ja aż sobie zrobię screenka. To będzie na miniaturę. Ile niebieskich główien. <laughs> O, to będzie nazwa miniatury. Teraz sobie zobaczymy, bo tu Adam Som. On mi się wydaje mordy gnyk. To jest... I Vito! Nie w klubie oraz... Czyli tam tego nie sprawdzimy. A no kolejny Polak! Maksio Wariat. I ogólnie nie będę już się upewniać z tymi klubami. Jednak wiem, że Polaków raczej na tej arenie było trójka, więc...
W sumie dobrze. Zobaczymy, bo może Emilka nas przyjmie. <laughs> Dobra, spróbujemy jeszcze raz poszukać Polaków. Ogólnie ja tak zawsze trzymam kciuki, żeby to byli Polacy. Paul Kubę. To raczej nie jest Polak. Niestety. Ponieważ bym była super zadowolona, gdy to był Polak. Ojeju, ale bym się cieszyła. A jeszcze jedno, jeśli wy chcecie być pokazanym na filmie, to co wystarczy zrobić, to na moim kanale zostawić subika, lajkacza, a w moim klanie napisać, że jesteście z YouTube'a i chcielibyście wziąć udział w filmie. To oczywiście, że was wezmę. Tylko oczywiście... Chyba mamy Polaka! Chyba. Dobra, nie żyje. Przesik XD. Przesik XD jest Polakiem. I mamy Piotr! Błażej! Boże! Kusiedlak, czy jakoś tak tutaj w krzakach. Kalusieko. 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 Ogólnie teamujemy się. Teamujemy się. Walczymy z Kalusieko. Walcz z nim. Proszę cię, mój Darylciu. Pciu, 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 pciu. Pciu, pciu, buta z buta wjeżdżam. Pciu, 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 pciu. Ej, może wygramy jeszcze tą arenę. Ojeju, ja do was po pierwsze nie gadałam, a po drugie prawie go zabiliśmy. Prawie. Muszę sobie zmniejszyć to, bo bym tak to nie widziała. I sobie zobaczymy oczywiście i sprawdzimy, czy to jest prawda. Alan! Ej, czyli mogło być więcej Polaków. Zobaczymy w Kozacy, to jest pewne. Tutaj mamy, to też brzydkie słowo. Syreon. Nie jestem pewna. No, to jest na pewno. A teraz zobaczymy. Oczywiście wyślemy zaproszenie. Jesteś w nieklubie. Ale Paula. Raczej Polka, więc mamy raczej w 98% pewne, że to jest Polak. A może jednak nie, pół na pół. I Woran. Woran to Ale ogólnie znam osoby, które mają takie nietypowe niki. Typu Woran na przykład. I to jest możliwe, że to jest właśnie Polak, ale po prostu ma nietypowy nick. Ogólnie fajnie by było, jakbyśmy spotkali jakiegoś youtubera i takie byśmy byli z nim w teamie. To było takie U, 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 A, and the A, A, U, U. Przegraliśmy arenę, no niestety. I jeszcze raz przypomnę, że nie zapomnijcie o subiku, lajkaczu oraz o tym, żeby pojawić się na odcinku, trzeba zostawić lajka, subika oraz dołączyć do mojego klanu i napisać, że chcecie wziąć udział w odcinku. Już chyba nie mogę nazwać odcinku, jak wziąć udział w odcinku, bo był już taki odcinek. Ojeju, przepraszam za ziewanie. Wy chyba tego nie słyszeliście ani nie widzieliście, ale ja to robiłam, to przepraszam. Znowu, bardzo przepraszam, naprawdę, to nie jest... Ja tego nie robię na odcinkach specjalnie, ja to robię spontanicznie. Spontanicznie. Dobrze. Wiadomo, że przegramy arenę. Bo ten Dynamike nie żyje. Antonio! Antonio to raczej Polokonio. I to tak zabrzmiało. To będzie ostatnia arena w tym filmie. No dobra. Zaczynamy, ale by było fajnie. Carlos! To ja tym akcentem skończę mój film, że nie trafiliśmy znowu na Polaka. Widzimy się w następnym. Pa, pa, kochani. I nie zapomnijcie o tym, żeby wziąć, że jeżeli chcecie wziąć udział w odcinku, to napiszcie mi również to w komentarzu, że dołączyliście oraz w klanie. Zapraszam. Ej, nie wiem, czy mi się program wyłączy podczas grania areny, więc jednak zagramy sobie jeszcze jedną arenkę. Pajpełkę, ałenkę. Dobrze. Lara! Lara raczej nie... Leoś. Leoś, jesteś! Mamy Polaka, którego zabiłam. Ej, mogłam dać mu żyć, ale to smutne.
Dobra, nie mogę tak zrobić. Ogólnie... Co tak wolno chodzisz, ty? I pciu, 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 wygrywamy! Wielkie starcie. Ogólnie chyba ten Carlos to jakiś Polak jest, że tak kozaczy. I dobra. Dobra. Lara, no nie rób sobie jaj, przecież wiadomo, że cię zabije. Pciu, nawet takie o coś. Pciu, pciu. Lazura, zabijamy. Jej, i arena wygrana, a my tym akcentem kończymy. Niestety chyba spotkaliśmy tylko jednego Polaka w tym odcinku. I to nawet nie z nami. Widzimy się, chyba z nami wygrał jeden. Widzimy się w następnym. Pa, pa, kochani.